Co mi da wyedukowane dziecko? Po co w ogóle w to wszystko wchodzić? To nie jest moja działka, ja się na tym nie znam, czuję się w tym niekomfortowo, źle. Czy ja to w ogóle muszę robić? Nie. Słuchajcie, nic nie musicie. Chciałam Wam tylko pokazać, co dziecku daje to, że jako rodzice aktywnie uczestniczycie w jego edukacji seksualnej. I mam nadzieję, że zobaczyliście, że edukacja seksualna to nie jest uświadamianie. To nie jest mówienie dziecku, gdzie, jak, co ma wkładać. Słyszę właśnie takie zarzuty, że seksualizacja dziecka, że uświadamianie. Nie. Edukacja seksualna jest edukacją po prostu do życia. To jest element większej całości. To jest pokazywanie zainteresowania, miłości, akceptacji, to jest uczenie stawiania granic, to jest bycie z dzieckiem, to jest bycie początkowo autorytetem, a potem byciem partnerem w rozmowach. Wy niczego nie musicie, słuchajcie. Jeżeli, jeżeli czujecie się źle w, w rozmowach takich stricte o edukacji seksualnej, zostawcie to szkole, zatrudnijcie edukatora seksualnego. Nie musicie tego robić, ale jako rodzice pokazujecie tą edukację seksualną w inny sposób. To wy dotykacie, wy przytulacie, wy pokazujecie, czy są tematy tabu, czy ich nie ma, czy dziecko może z wami o wszystkim rozmawiać, mieć do was pełne zaufanie, czy jako rodzice uważacie, że część tematów was nie dotyczy. Tylko pamiętajcie, że robiąc takie wykluczenia, pokazujecie dziecku, że nie o wszystkim będzie mogło z wami rozmawiać, że nie zawsze chcecie z nim na jakiś temat rozmawiać. I jeżeli te tematy nie dotyczą bezpośrednio Was, jeżeli ktoś nie wyciąga z Was jakichś rzeczy, które Was kiedyś zabolały w przeszłości, o których naprawdę macie prawo nie rozmawiać, to stawiając takie mury i granice przed Waszymi dziećmi, postawicie je już na zawsze. Dziecko w pewnym momencie przestanie pytać. W pewnym momencie wyrobi sobie autorytet już tylko u koleżanek i kolegów. Autorytetem będzie już tylko internet i rówieśnicy. I nie odbudujecie tego. Zawsze będą tematy tabu i zawsze będzie coś, o czym dziecko będzie wiedziało, że z wami się nie rozmawia. Z rodzicami na te tematy się nie rozmawia.
Dziś moje pokolenie buduje relacje z dziećmi na rozmowach. Część z nas, wychowanych i urodzonych na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, miała to szczęście i miała rodziców, którzy od początku z nami rozmawiali. Większość jednak takiego szczęścia nie miała. I próbujemy to zmienić, tak? Próbujemy rozmawiać z naszymi dziećmi, bo wiemy, jakie jest to później ważne. Te relacje już się zmieniają, już są bardziej otwarte <laughs> niż te trzydzieści czterdzieści lat temu. Ale to tylko od Was zależy, czy będzie to temat zupełnie naturalny. I pamiętajcie, edukacja seksualna to nie uświadamianie, to nie seks. To przede wszystkim relacje. Przede wszystkim swobodna rozmowa w związku, traktowanie kogoś z szacunkiem, zaufanie do drugiej osoby, to pokazanie tej możliwości zaufania komuś spoza rodziny. Pamiętajcie, że wasze dzieci nie są wychowywane dla was, one są dla świata. One kiedyś będą funkcjonować w świecie bez was. I jak wy na to je przygotujecie? No ja nie wiem. To, to wy wiecie, to wy jesteście rodzicami i wy wiecie, co chcecie przekazać. Najlepiej znacie swoje dzieci. Na pewno je kochacie i chcecie dla nich łatwiejszego życia niż mieliście sami. Albo chcecie chociażby takiego życia jak wasze. <laughs> Czasami ktoś ma jakieś ambitne pomysły na życie swojego dziecka, <laughs> ale to, to, to może już być odrobina przesady. Więc po prostu kochajcie, rozmawiajcie, a Kocham Edukuję jest początkiem. Jest to, powiedziałabym, takie mm, wersja jeden zero. Taka, w której to ja się również bardzo wiele uczę. Czekam na Wasze informacje zwrotne, na to, co warto poprawić, gdzie czegoś brakuje, o czym byłoby warto jeszcze porozmawiać. Bardzo Was proszę, piszcie do mnie, wprowadzę zmiany, naniosę poprawki. Od września będą również warsztaty dla chętnych rodziców, takich, którzy będą mieli ochotę aktywnie porozmawiać i powiedzieć mi: Monika, to było głupie, Monika, to było fajne. Mm, w tym się nie do końca z Tobą zgadzam. To jest ekstra! <laughs> Słuchajcie, w każdą stronę. Nie jestem alfą i omegą, sama się uczę. Mm. Moje dziewczyny są w różnym wieku, <laughs> więc eksperyment z wychowaniem seksualnym, tak, eksperyment. <laughs> Bo jako rodzice tak naprawdę nie wiemy, jaki będzie ten ostateczny wynik, tak? Więc fajnie jest, żeby po prostu nasze dzieci wiedziały, że je kochamy, że je akceptujemy, że chcemy dla nich jak najlepiej i w tych najtrudniejszych czy takich czarnych dla nich chwilach, nawet jeżeli kiedykolwiek się pojawią, może się nie pojawią, to my po prostu jesteśmy. I my pomożemy im w każdej sytuacji.
A nie wiemy, co przyniesie życie. Mam nadzieję, że takie będzie różowo-waniliowe. Nie lubię tych kolorów, <laughs> ale że będzie po prostu dobre. I że nasze dziecko nie będzie zmagało się z problemami. Natomiast ważne jest, żeby wiedziało, że po prostu jesteście, że kochacie. A łamiąc te tabu społeczne, rozmawiając z dzieckiem na każdy temat, to nie tylko mówicie, ale pokazujecie dzieciom swoją otwartość. Pokazujecie chęć nawiązania relacji, komunikacji w każdym z obszarów. I to jest mega. Więc kocham, edukuję. Kocham, jestem z moim dzieckiem. Rozmawiam z moim dzieckiem i staram się, by w pewnym momencie było wspaniałym dorosłym człowiekiem, który będzie niezależny ode mnie, będzie żyło swoim życiem, będzie znało swoje granice, szanowało swojego partnera, będzie szczęśliwe w swojej relacji, będzie kochało, będzie kochane i będzie miało genialny seks, bo będzie potrafiło rozmawiać o każdym aspekcie związanym ze swoją seksualnością, będzie potrafiło zadawać pytania, będzie mówiło, czy coś mu się w sypialni podoba, czy nie. I jak będzie miało ochotę na urozmaicenia, to po prostu o tym powie. I tyle. Więc Kocham Edukuję to mój projekt na najbliższe dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści lat. <laughs> Ja się zestarzeję, a Kocham Edukuję zostanie. Więc kochani, jeśli tylko możecie, piszcie, da, da, daj, dawajcie mi proszę informację zwrotną, co mogę zrobić lepiej, co mogę poprawić i czy macie ochotę być uczestnikami bezpłatnych warsztatów, na których razem porozmawiamy. Do zobaczenia przy wersji dwa zero, która będzie już wzbogacona o Wasze opinie i będzie po prostu wersją pełniejszą. Dziękuję Wam za to, że byliście tutaj ze mną. Tyle, no. Wszystkiego dobrego. Cieszcie się relacjami swo- ze swoimi partnerami i ze swoimi dzieciakami. Buziaki, papa. Pa. <laughs>